Dzień dobry, nazywam się Maria Nalewajko i zapraszam Państwa na kolejne spotkanie w ramach cyklu webinarów N C B R Online. W dzisiejszym odcinku opowiem Państwu o nowej stronie Narodowego Centrum Badań i Rozwoju, omówię najważniejsze funkcjonalności strony oraz jej architekturę. Nowa strona N C B R powstała w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Staliśmy się częścią portalu gov kropka p l stworzonego przez zespół pracujący portalu administracji publicznej, który pracuje dzisiaj w Kancelarii Premiera Rady Ministrów. Portal ten, można powiedzieć, jest taką cyfrową bramą dla naszego kraju, gdzie każdy obywatel może załatwić bardzo wiele spraw administracyjnych, urzędowych w jednym miejscu online. Jesteśmy na gov kropka p l również po to, żeby stosować bardzo wysokie standardy przyjęte dla obywateli, które są dostępne na wszystkich stronach administracji publicznej. Projektując nową stronę N C B R, staraliśmy się wziąć pod uwagę nowego klienta N C B R, jak i klienta, który współpracuje już z nami i zna naszą ofertę. Ta filozofia znalazła odzwierciedlenie na stronie N C B R, na której znajdują się zupełnie nowe elementy, takie jak platforma konkursowa, czy specjalne części z wiedzą dla wnioskodawcy, beneficjenta i eksperta, zakładka wiedza czy też kalendarz, które porządkują w jednym miejscu informacje dla poszczególnych grup odbiorców. Ale jest też portfolio programów, które mogą pamiętać nasi odbiorcy z poprzedniej wersji strony. Warto tutaj podkreślić, że strona N C B R, ta poprzednia strona, jest cały czas dla Państwa dostępna jako wersja archiwalna i można z niej korzystać. Także jak najbardziej jest ona dla Państwa dostępna na stronie archiwum kropka n c b r kropka gov kropka p l. Nowa strona wpisuje się w strategię N C B R, w cyfryzację N C B R i też rozwój nowoczesnych kanałów komunikacji. Zastosowaliśmy na niej najwyższe standardy dostępności dla osób z niepełnosprawnościami. Strona jest w pełni responsywna, to znaczy można z niej korzystać na urządzeniach mobilnych. Stosujemy na niej prosty język. Strona jest dwujęzyczna, a jej treść jest ciekawa nie tylko dla osób, które są zainteresowane otrzymaniem dofinansowania, ale też dla fanów nowych technologii.
I w takim razie zapraszam Państwa na stronę N C B R, na którą można wejść wpisując adres gov kropka p l ukośnik N C B R lub gov kropka p l ukośnik innowacje. Pokieruję teraz Państwa po naszej stronie internetowej i pokażę jej najważniejsze funkcjonalności. Na początku mamy szeroki baner, który kieruje nas do oferty N C B R poprzez przycisk Znajdź dofinansowanie. Wejdziemy na platformę konkursową z pełną ofertą dostępną dla Państwa. Jest też obok slider, gdzie umieściliśmy też ważne dla Państwa elementy strony. Można tutaj zapisać się do newslettera. Jest też odnośnik do pytań i odpowiedzi najczęściej właśnie zadawanych w N C B R. Jest też odnośnik do kariery. Jeżeli są Państwo zainteresowani pracą w Narodowym Centrum Badań i Rozwoju, to zapraszamy do zapoznania się z aktualną ofertą. Jak i też odnośnik do formularza Starter, gdzie można zgłosić swój pomysł na program w N C B R oraz asystent innowacji i asystent budżetowy. Zapraszamy do skorzystania. Poniżej tego baneru możemy znaleźć w tym momencie licznik wykorzystania alokacji w konkursie Szybka Ścieżka, w którym aktualnie trwa nabór. Jest też odnośnik do działań N C B R związanych ze stanem epidemii. Mamy też aktualności, to co się dzieje w grupie N C B R. Oraz jest też odnośnik harmonogram konkursów N C B R na ten rok przewidziany oraz kalendarz, czyli najważniejsze tutaj nasze inicjatywy, daty naborów, wydarzenia. Zapraszamy do skorzystania. Tutaj też mamy odnośnik do list rankingowych, jeżeli szukają Państwo wyników danego konkursu. Jest też tutaj portfolio programów, które Państwo mogą znać właśnie z archiwalnej strony N C B R, źródła finansowania naszych programów. I te części wiedzowe dla wnioskodawcy, beneficjenta i eksperta. Klikając na na przykład tutaj informacje dla wnioskodawcy, mamy informację tak zwany niezbędnik wnioskodawcy, pięć kroków do sukcesu. Mamy opis asystenta innowacji i asystenta budżetowego. Są to dwie aplikacje bardzo pomocne przy wypełnianiu wniosku o dofinansowanie. Jeżeli Państwo rozważacie składanie wniosku do N C B R, to zachęcamy do skorzystania z asystenta innowacji. dwadzieścia pytań pomocniczych które pomogą Państwu określić, czy Państwa projekt ma charakter badawczo-rozwojowy, i asystent budżetowy, który pomaga w budowaniu budżetu już dla Państwa projektu. Można tutaj też znaleźć informacje o aktualnych konkursach, jak wybrać ten konkurs właśnie poprzez kliknięcie na przycisk Znajdź konkurs, który kieruje nas do platformy konkursowej ponownie. Są też informacje na temat złożenia wniosku w N C B R, potrzebne materiały, informacje o procedurze oceny takiego wniosku, jakie są kolejne etapy oceny, też wyniki konkursów, znowu odnośnik do list rankingowych, informacje o umowie o dofinansowanie, również dostępne nagranie w ramach cyklu N C B R Online na temat umowy o dofinansowanie z Narodowym Centrum Badań i Rozwoju i kilka pytań też pomocniczych przy składaniu wniosku, jak i odnośnik do jeszcze większej liczby pytań. Tych pytań jest kilkaset zebranych przez nas w takiej intuicyjnej wyszukiwarce. Zachęcamy do zapoznania się. I ponownie odnośnik do platformy konkursowej. To jest część dla wnioskodawcy, natomiast w części dla beneficjenta mamy tutaj potrzebne materiały do realizacji projektu w podziale na różne nasze programy, gdzie mogą Państwo znaleźć właśnie wzory raportów i potrzebne informacje do właśnie realizacji swojego projektu w N C B R. Natomiast sekcja dla eksperta, tutaj można znaleźć potrzebne informacje, jak zostać ekspertem N C B R, jest też lista ekspertów Programu Operacyjnego Inteligentny Rozwój, ważne dokumenty, czy też kontakt z sekcją współpracy z ekspertami zewnętrznymi. Zachęcamy również Państwa do zapoznania się ze stroną dla zamówień publicznych. Jeżeli są Państwo zainteresowani współpracą z N C B R, to zachęcamy do zapoznania się z naszymi postępowaniami zakupowymi. Jest też część dotycząca multimediów. Wszystkie nasze nagrania i filmy zapraszamy do zapoznania się. Tutaj w stopce strony, jak widzą Państwo, właśnie jest ten odnośnik do archiwalnej strony N C B R, jak i też możliwość zapisu do newslettera.
Oraz też zachęcamy Państwa do śledzenia nas na kanałach mediów społecznościowych, na Facebooku, Twitterze, LinkedInie i na YouTubie. Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie. To jest główna strona N C B R. Teraz przedstawię Państwu jeszcze główne menu na stronie. Tam też jest bardzo wiele ważnych dla Państwa informacji. W zakładce o nas można znaleźć informacje dotyczące budowy grupy N C B R czy struktury samej N C B R. Mamy też odnośnik ponownie do zamówień publicznych, informacje na temat ochrony danych osobowych, czy też dostęp do informacji publicznych. Jeżeli są Państwo zainteresowani jakimiś szczegółowymi informacjami związanymi z projektem prowadzonym w N C B R, to zapraszamy do wypełnienia wniosku do, o dostęp do informacji publicznych. Natomiast zakładka finansowanie, podobnie jak przycisk z tego szerokiego baneru z głównej strony, kieruje nas do platformy konkursowej, czyli bardzo intuicyjnej wyszukiwarki oferty N C B R dla jednostek naukowych, dla przedsiębiorców i dla pozostałych jeszcze grup zainteresowanych naszą ofertą. Tą platformę konkursową szczegółowo omówię dla Państwa w osobnym nagraniu w ramach cyklu webinarów N C B R Online. Natomiast zakładka wiedza zawiera bardzo ciekawe informacje, właśnie tak jak wspominałam na początku, dla fanów nowych technologii. Tutaj jest szereg publikacji związanych z naszą działalnością. Zachęcamy do lektury. Są też trendy, czyli właśnie to, co się dzieje w świecie innowacji. Zapraszamy do zapoznania się z tymi ciekawymi informacjami. Jest też zakładka sukcesy beneficjentów. Zapraszamy do zapoznania się z tą stroną, ponieważ tutaj publikujemy informacje o naszych beneficjentach, o jednostkach naukowych czy przedsiębiorcach, którzy z sukcesem zrealizowali swój projekt w Narodowym Centrum Badań i Rozwoju. Być może znajdą Państwo tutaj jakąś inspirację do działania w swoich miejscach pracy, bądź też, jeżeli realizują już Państwo projekt w Narodowym Centrum Badań i Rozwoju, to mogą Państwo zgłosić swój sukces do nas poprzez wypełnienie specjalnego formularza. My wtedy rozważymy tutaj Państwa aplikację i jak najbardziej możemy publikować Państwa projekt na tej stronie, czy też na innych kanałach w mediach społecznościowych.
Na, na stronie, na, w tej zakładce wiedza mamy również raporty roczne N C B R, są liczne poradniki, na przykład poradnik wnioskodawcy, ewaluacje programów N C B R, statystyki, czyli najważniejsze liczby N C B R, to informacje z naszego raportu rocznego. Jest też narzędziownik, strona z narzędziami, o których już trochę wcześniej wspominałam, bo do nich były też odnośniki ze strony głównej N C B R. Są pytania i odpowiedzi. Tak jak wspominałam, intuicyjna wyszukiwarka wśród kilkuset pytań dla wnioskodawcy, dla osób, które już realizują projekty na temat prowadzenia projektów w N C B R. Zachęcam do zapoznania się z tymi pytaniami i odpowiedziami. W zakładce wiedza mamy też mm, najczęściej zadawane pytania z zakresu finansowania projektów P O I R, Programu Operacyjnego Inteligentny Rozwój. Tutaj jest to w formie pliku P D F, też zapraszamy do zapoznania się. Tutaj mamy też odnośnik do asystenta innowacji, czyli te dwadzieścia pytań pomocniczych, o których wspominałam, czy Państwa projekt ma charakter badawczo-rozwojowy. Przed złożeniem wniosku zachęcamy do skorzystania z asystenta innowacji. Jest też asystent budżetowy, czyli aplikacja, która pomoże Państwu w budowaniu budżetu dla Państwa projektu, która wskaże kategorię kosztów, czy też pomoże w uzasadnieniu danego kosztu. I oczywiście tutaj też jest odnośnik do formularza Starter. Starter to taka formuła, gdzie mogą Państwo zgłosić swój pomysł na program w N C B R. Jeżeli w ofercie N C B R nie widzą Państwo możliwości finansowania dla swojego pomysłu, mają Państwo pomysł na jakiś inny rodzaj finansowania, czy też na inny rodzaj programu w N C B R, to zapraszamy do złożenia takiego swojego wniosku. Tu jest odnośnik do, do formularza, jak i również najczęściej zadawane pytania czy pomocne zagadnienia do opracowania wniosku. Zapraszamy. To była zakładka wiedza. Jest też zakładka współpraca międzynarodowa. Współpraca międzynarodowa znalazła się w górnym menu, ponieważ N C B R chce być coraz bliżej tego środowiska międzynarodowego.
Podjęliśmy szereg działań w tym celu, to jest do Narodowego Centrum Badań i Rozwoju został przyłączony Krajowy Punkt Kontaktowy, powstało też biuro w Brukseli. Mamy coraz więcej projektów międzynarodowych, stąd też podjęliśmy decyzję o umieszczeniu tej informacji w górnym menu. Tutaj możecie Państwo zobaczyć, jak zbudowane jest Biuro Współpracy Międzynarodowej w N C B R, że w jego skład wchodzą Dział Współpracy Międzynarodowej, Dział Wsparcia Polskich Podmiotów w Brukseli, czyli to biuro w Brukseli, o którym wspominałam, i Dział Krajowego Punktu Kontaktowego. Możemy tutaj przeczytać o tych poszczególnych działach tutaj. Jeśli, jeśli chodzi o dział współpracy międzynarodowej, to można tutaj znaleźć wszystkie informacje o konkursach międzynarodowych w N C B R, o współpracy wielostronnej, współpracy, wielo, współpracy dwustronnej czy funduszach norweskich. I zapraszamy do zapoznania się. Możemy też tutaj znaleźć informacje dotyczące biura N C B R w Brukseli. Jeżeli chcą Państwo znaleźć na przykład czy partnera zagranicznego, czy rozwinąć swój pomysł na rynki zagraniczne, to też zapraszamy do zapoznania się z działalnością tego biura i być może kontaktem właśnie z tym biurem N C B R w Brukseli. Natomiast Krajowy Punkt Kontaktowy, tutaj możemy znaleźć podstawowe informacje o tym dziale, jakich działań podejmuje się Krajowy Punkt Kontaktowy, ale też jak najbardziej zapraszamy na stronę Krajowego Punktu Kontaktowego, która jest osobną stroną, to jest k p k kropka gov kropka p l. I to jest właśnie zakładka Współpraca Międzynarodowa, natomiast zakładka Kontakt pozwala Państwu na szybki kontakt z punktem informacyjnym. Są tutaj telefony nasze, adres mailowy, jak i formularz kontaktowy punktu informacyjnego, który można tutaj na stronie uzupełnić. W zakładce Kontakt są też dane kontaktowe, dane kontaktowe do poszczególnych działów N C B R. Jest też zakładka dla mediów, informacje o naszym biurze prasowym, jak i kontakt do naszego rzecznika prasowego. Można też w tym miejscu złożyć petycję czy zgłosić nieprawidłowość. To jest właśnie zakładka Kontakt.
Wróciłam teraz na główną stronę N C B R i tak właśnie teraz Państwu przedstawiłam budowę naszej strony. Jeżeli mają Państwo jakieś pytania, to zapraszam przede wszystkim do kontaktu z punktem informacyjnym N C B R w razie pytań czy wątpliwości. I również zapraszam Państwa do śledzenia nas na kanałach w mediach społecznościowych. Dziękuję Państwu i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka.